Bad boys, what you want, what you want, what you gonna do when Sheriff John Brown come for you? Tell me what you wanna do, what you gonna do? Yeah. Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
Siemanko, z tej strony Dredkabanos, obok mnie Pepsi. Jedziemy Fungamesa z Saints Row'a.
Dip, dip. I teraz z rozpędu i...
Nie.
I przez szybę. Czekaj, się rozpędzę.
Adrenalina ci się kończy. Ruszają, ruszają. Pięknie. Odbij się, nie! Come on. sześćdziesiąt dwa na dwieście.
O nie, przewróciłam się sama.
O nie.
Cześć. Co tam? Wszystko okej? Stop. Ej, wiesz co? Ja jestem świetnym kierowcą, najlepszym w mieście.
Podgłośnij to.
Wyglądasz jak Żyd.
Dzięki.
To jest właśnie ten, o którym myślę!
Dobrze, dobrze.
Wow! Czy mnie strzelał? Aha, tak, policja mnie goni. Ciekawe dlaczego. Z drogi śledzie, bo Pepsi jedzie. Jadę na skróty!
Bardzo dobre skróty.
Świetne skróty. To są najlepsze skróty, nie wiesz? W ogóle to auto jest niezniszczalne, nie? Przepraszam.
Nie, to nie jest... Dobra, już.
Dość. Dziękuję. Chce pani?
O.
Chce pani spróbować? Tak? Ja jeszcze wezmę do ręki, ja jeszcze wezmę do ręki moją ulubioną broń. Gdzie ona jest?
Penetrator.
Patrzcie, jak ona dynda.
Chyba ten odcinek będzie plus osiemnaście. Ten w ka-
Przepraszam Państwa, że zakłóciłam Państwa życie codzienne, ale ja nie wiem w ogóle, co ja tu robię. Podpalimy sobie to. I to. Ale fan!
Tam coś masz.
No. Przepraszam, przepraszam. Chciałam na niego wjechać. Chyba Państwo przechodzą. <laughs> Dzień dobry. Wow! Wow! Gonią mnie, gonią mnie! Widzisz tą kropkę czerwoną na mapce?
No to weź zahamuj.
Patrz to!
Słyszysz?
Czemu jedziesz goła?
Bo... tak. Ja mam grać tylko trzydzieści minut?
O nie. O nie.
O nie!
Nie.
O nie! Taki piękny samochód.
Zdrow.
O, dziękuję. Cun siedemnaście. Dip, dip! Dip, dip! Jak się tu pipa?
Na pipku.
O, mam.
Nie.
Ojej.
A nie, to ty jechałeś.
Przepraszam, czy panu się coś stało? Oj, o, przepraszam. O! O! Przepraszam. I... O, tak. Do widzenia.
Na przyczepie.
Bon voyage. O! O, jedzie.
I jadą. Bieg, bieg, bieg. Pięknie. Wow. Wow.
<laughs> Widzieliście ludzi?
Nawet było widać nogi.
To czekaj, to czekaj, czekaj.
Uważnie, uważnie. Lewo, prawo. Ci mają zielone. O. Szybko, szybko. Dobrze. A te...
Wow! Burn! Burn! Burn people! Pan Dip Dip! Stój pan, stój pan. Tak. Z różowym wnętrzem. Nie wiem, co się dzieje.
No ja...
Wow, nitro ma! Uszanowanko. Wow! Co mi się stało? Dlaczego wypadłam?
<laughs> Głowy nie masz.
<gasps> Zgubiłam głowę!
I w stację, wjedź w stację, ale pierw wyskocz.
By oddać. Stacja, stacja. Gdzie jest?
Naprzeciwko ciebie. Jedź i trójkąt.
I...
Trójkąt.
To nie była stacja. <laughs> Co to było?
Było dobrze.
Eee... Nie. Gdzie, gdzie?
Uuu, do kosza.
O! O nie, jak teraz stąd wyjść?
Jaki grawiciarz. Widzisz? Działa.
Faktycznie. To, to jest tutaj taki samochód, nie? Którym się strzela ludźmi, jak się w niego wsiądzie.
No a...
Oj, but. Wow! Wow! O, o. Czy ja już nie wysiądę?
Chyba nie i chyba będziesz musiała się już powoli żegnać.
O nie. Dobrze. To niestety, ale musimy kończyć, bo pan nam płonie.
Tak jest. Dzięki za oglądanie. Jeżeli w sumie chcecie więcej czy coś, to piszcie i tu, odtąd dotąd.
Wow!
Tam śledźcie, to jest Facebook, mój fanpage i tam jest ogólnie wszystko na bieżąco. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się ciepło. W sumie ja dziś nie grałem, miałem rączki przy sobie. Tak.
Tylko ja.
Trzymcie się ciepło, hejo!
Pa.